Rodzina zaginionej Beaty Klimek ma dość. Biorą sprawy w swoje ręce. Ta sprawa wciąż czeka na swoje wyjaśnienie. Ponad miesiąc temu zaginęła mieszkanka niewielkiego Poradza, województwo zachodniopomorskie, Beata Klimek, 47 litrów. Kobieta zniknęła i nikt nie ma pojęcia, co się z nią dzieje. Jej zrozpaczona rodzina robi wszystko, żeby ją odnaleźć. Siostrzenica postanowiła zebrać pieniądze, chcąc opłacić detektywa, który pomógłby ustalić prawdę. Służby w dalszym ciągu prowadzą poszukiwania i od samego początku nie mamy nowych informacji, napisała. 47-letnia mieszkanka Poradza ostatni raz była widziana 7 października. Odprowadziła trójkę swoich dzieci na przystanek autobusowy. Zaraz potem zniknęła. Rodzina zaginionej Beaty Klimek zbiera pieniądze na detektywa. Telefon komórkowy kobiety zamilkł dokładnie o godzinie 8:40 7 października i od tamtej pory nie jest aktywny. Pani Beata miała dotrzeć do pracy, ale tam się nie pojawiła. Pod domem został jej samochód. Kobieta z dziećmi mieszkała na piętrze domu swoich teściów. Jej mąż wyprowadził się jakiś czas temu. Beatą jest w trakcie rozwodu z orzekaniem o winę męża, ponieważ ten znalazł sobie inną kobietę, tłumaczy w opisie internetowej zbiórki siostrzenica zaginionej. Ciocia w swoim mieszkaniu miała kamerę skierowaną na wejście do niego, ponieważ nie czuła się w nim bezpiecznie. Ostatnie nagranie z kamery mamy niestety z godziny 7:05, gdy wychodzi, aby odprowadzić dzieci. Potem kamera nie nagrała już nic, została odłączona od kontaktu, dodaje siostrzenica. Kobieta, której rodzice opiekują się obecnie dziećmi Beaty Klimek, pisze, że cała trójka strasznie bardzo tęskni za swoją mamą. Malują dla niej obrazki, a ich największym marzeniem jest, żeby ich ukochana mama wróciła. U tymczasowej rodziny mają swoje pokoje, chodzą do szkoły. Życie na pozór toczy się normalnie, ale spędzamy z nimi bardzo dużo czasu na zabawach, aby jak najmniej myślały o przykrej sytuacji. Niestety nie zawsze nam się to udaje, wieczory są najgorsze, dzieci płaczą za mamą, dodaje kobieta. Ponieważ dotychczasowe poszukiwania nie przyniosły żadnych rezultatów, rodzina postanowiła wziąć sprawę w swoje ręce.
Mają adwokata i chcą wynająć prywatnego detektywa, żeby dowiedzieć się prawdy. Jeżeli ktokolwiek przyczynił się do zaginięcia, niech poniesie surową karę. Służby w dalszym ciągu prowadzą poszukiwania i od samego początku nie mamy nowych informacji. Mamy nadzieję, że uda nam się zmienić bieg sprawy, że zostanie wszczęte śledztwo, dodaje siostrzenica. Kobieta utworzyła w internecie zrzutkę pieniędzy. Chce dzięki nim opłacić specjalistów, którzy znajdą odpowiedź na pytanie, gdzie jest lub co stało się z Beatą Klimek.